Hej, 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 widzowie, z tej strony ja. No ja, po prostu ja. Nie ma chyba tutaj co mówić, po prostu ja, Sitines. No i co? Witam was na moim kanale. Gramy dalej w Age of History. Jest to bardzo fajna gra i mamy dwóch sojuszników, a raczej jednego. Mieliśmy dwóch, tutaj była Mołdawia kiedyś, a teraz jest to Królestwo Polskie, Hospodarstwo Mołdawii. Teraz muszę zmienić tego nazwę na Królestwo Polskie. Dobra. To mi dużo ładniej, bardziej dużo ładniej wygląda, takie jakby to tak, według mnie przynajmniej. Tak, chyba teraz będę ruszał na Danię. Zrobię sobie coś w stylu kolonii. Na razie poskipuję. Zrobię sobie... Nie, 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 teraz to już nie. Nie chcieliście wcześniej pokoju, to... Koniec już. Was. Wasz koniec. O mój Boże. Teraz już nie będzie tak fajnie. Czas wykonać rozkaz 66. Ojej, to nie jest kolorowe robienie tych desantów, z czego co widzę. Poczekajcie, bo oni mają wojnę chyba z kimś, tak mi się coś wydaje. Z kim mają wojnę? Ma rozejm z księstwem litewskim. Nie, nie mają wojny. A to mogę się zgodzić na to. Na razie wiem, z kim się nie lubię. Nie lubię się z Danią.
Dobra. Czyli tak, wybrali dwie prowincje, które wcale nie są dobre do desantu. Bo w sekundę mogą tam nagle stacjonować moje wojska. Tak jak teraz to było. Wyszło niestety. Nie mam w sumie, dobra, inaczej. Mogę zawrzeć teraz sojusz z nimi? Nie, bo mam wojnę.
It's all about humanity.
Może faktycznie w sumie chcę mieć pokój z Danią?
It's all about humanity.
Mam teraz pokój. Kto tam jeszcze? Z kim ja jeszcze mam wojnę? Z księstwem Brytanii. Ja nie mam zamiaru się z nim bić. Z Zami tak samo.
It's all about humanity.
W sumie to jak tam oni chcą, mnie to tam nie interesuje zbytnio. Królestwo Polskie. Mam z kimś jeszcze wojnę? Nie mam już z nikim, dobra. I teraz mogę zawrzeć też sojusz z Litwą. Tak? Jest! Mamy sojusz! Ale oni mają wojnę z Hazatanem jakimś, który jest gdzieś tutaj. No dobra. Jeszcze nie chcę, nie chcę jeszcze. Poczekam, aż nie będą mieli żadnych wojen. Zobaczę teraz w takim razie, jak to wygląda po mojej stronie. Stworzyć Międzymorze. Muszę zająć jeszcze te tereny, które ma Austria, Czechy. Aha. A Rzeczpospolitą Obojga Narodów? Jakich ja mam wasali? Królestwo Czech to mój wasal.
About humanity.
Muszę znaleźć jakiegoś faworyta. W tych wszystkich wojnach. Będzie to... Uff. Dobra.
It's all about humanity.
I też mam z nimi wojnę? Dobra, komu mogę jeszcze w sumie sojusz zaproponować? A, no dobra, mamy już kolejnych ludzi w sojuszu. Może Anglia?
Czemu? W sensie, bo to pewnie jest odległość między granicami. Mhm. No dobra, no to szkoda, ale no. A bo to jest moje? Nie. Rozwiązałem część swojego wojska w tamtym terenie. Tak jak tam Królestwo Polskie nie ma z jakiej wojny oni też. Stwórz Unię. Nie zgodzili się. Poprawię z nimi jeszcze bardziej relacje w takim momencie. Jeśli nie wiem, jakiś prezencik malutki. Z 3,5 tysiąca. Zmienimy pakt o nieagresji. Może teraz? Nie. Jeszcze w jednej chwilę tutaj sobie będę ich bił, bo nie chcę być Polakami czy coś. Boże, ale ja nie chcę się wcale bić z Duńczykami już, ale dobra. No dobra, przyjmę to. Już wysyłam wojska na Bałtyk. Tutaj nie, wyrekrutuję tutaj to wojsko. Albo nie, może tu. Tak, tu. I teraz wszystkich wysyłam. Cyk. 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 Dobra, jest moc. Duńczycy tutaj próbują się desantować jeszcze. Księstwo Holsztynu. Jak to wygląda? Jaką to ma flagę? Boże, gdzie jest to całe księstwo Holsztynu? No dobra. Nie rozumiem, gdzie jest to księstwo Holsztynu. Wywalone w to mam i tak już. Mam jakieś dwie wojny. Jedna to jest z Duńczykami.
Planuję się zdesantować tu. Ja im chyba w tamtym desancie rozwaliłem połowę armii.
We fire starters, starters. One out of a million that I won't deny that work.
Tutaj wysyłam większe się, tutaj troszkę mniej.
Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Co? Gdzie jest to za księstwo Holsztynu? Pół armii rozwalili, to nie jest zabawne. Jakieś dziwne wojny mnie moi sojusznicy wplątują.
Rise, rise, part of my size, try to make sense of it all comprised. Yeah, eyes, highs, grinning these skies. Never stuck.
Jakie księstwo Holsztynu?
Now we all too late to fall. Yeah, anyone to come in, I'ma let them all. Never look down when there's risk involved. I got guts, got a lot, I gotta wish it all. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. A couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion.
Przecież oni mają tak małą ilość wojsk. Przecież ty mnie tego tutaj nawet nie mów, nie?
They ain't never gonna stop us, stop us. Fly by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Let's go. One out of a million.
O Jezu, rebelianci jeszcze, nieśmiesznie jacyś.
Never could toss. Look at my
Ale jacy są rebelianci? Przecież ja wszędzie nie mam, miałem dobry naprawdę kompilans. O Boże. Jakieś dobre wojo tutaj dam. Bo oni i tak nie mają prawie nic, ale no. Ja muszę niestety tak iść. Niestety Czesi mnie do tego zmusili. Żeby po prostu zająć ich państwo. Takim trzytysięcznikiem. Idziesz cyk. 1000, a ty idziesz tutaj 1900 żołnierzy. Co to jest za gówno?
O Jezus Maria. Muszę zaanektować Czechy. I z kim mam teraz wojnę jeszcze? Z Danią i z księstwem Holsztynu. Księstwo Holsztynu jest tutaj. Zdesantuję się na księstwo Holsztynu w takim razie. Przydałoby mi się zdobyć sojusznika w Anglii. Ale no nie, ciężko to będzie zrobić. To teren nie były moje wcześniej? Nie było... Nie wiem. Na razie zbieram pieniądze i będę rekrutował tutaj wojo. Ja chcę już z nimi te rozmowy pokojowe wziąć. Odrzucili mi je. Powoli wszystko tutaj będzie szło to wojsko. Zostało tam 8 Polaków jeszcze. 17 tysięcy wojsk wcześniej wyrekrutowałem i wszystkie umarły. Na razie będę się tutaj bronił. Póki co nie mam zamiaru atakować, bo w sensie na tych wyspach oczywiście. Tutaj w innych miejscach już muszę atakować. Patrz, jeżeli bym zrobił coś takiego i coś takiego, to most się udać, ale powątpiewam w to. To raczej były liczby takie strzały. Aha, czyli jednak nie było tam wojsk. A myślałem, że będą. Przerzucamy wojo i Dania idzie pod mój but. Albo pode mnie po prostu, całkowicie. Będzie moim panem, będzie po prostu dla mnie. Czekam tylko teraz, aż Duńczycy stwierdzą, że poddadzą się, bo to nie ma sensu już się tak bić. Już tą wojnę wygrałem.
To na północy... Ja w takim razie musiałem wymęczyć im już dosłownie całą armię. Wtedy. Kopenhaga jest otoczona, tak w sumie. A więc teraz wy idziecie, wykonujecie desant tu, a wy idziecie cyk, cyk, cyk. No i tak w sumie to już mogę iść dalej. Oni chcą mieć coś do powiedzenia w konferencji pokojowej, tak mi się wydaje. I co, i Dania teraz chce ze mną rozmowę pokojową, 73 gwiazdki. Tak, biorę tutaj z Szwedami to. Zabiorę wszystko. Są całe moje żądania, tak szczerze. Już nic więcej nie chcę od nich. I sobie teraz ładnie tutaj porobię z... O, jest! Udało się. Stworzyliśmy jeszcze większą Polskę. Wow. Pierwsze kolonie polskie. Chciałbym się zjednoczyć z Litwą już. No nie zgodzili się. Chyba niestety będę musiał za niedługo zrobić to siłą. Ale to już na pewno nie w tym odcinku. Żegnam się z wami, widzki i widzowie. Do widzenia. Mam nadzieję, że podobał się ten odcinek. Prosiłbym was o zostawienie subskrypcji oraz łapki w górę, żeby mi to pomogło, bo ja się czuję wtedy lepiej. Po prostu fajnie mi jest, jak widzę, że komuś się to podoba, co ja robię. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do widzenia. Ja byłem Sitines, wy byliście wy.